Witajcie w drugiej części programu D N A Rynków pod tytułem Super Mario. Dokładnie w tym tygodniu Mario Draghi będzie ratował europejską gospodarkę w sytuacji, kiedy amerykańska przyspiesza, chińska zwalnia, a europejska chyli się ku solidnemu spowolnieniu. Wszystko na barkach tego pana, na barkach Mario Draghiego, o którym dokładnie za chwilę. O tym co, gdzie i kiedy będę miał okazję opowiadać Wam ja, czyli Paweł Cymcyk, i serdecznie zapraszam już właśnie na ten przegląd tygodnia. Ale zanim przegląd tygodnia, to jeszcze informacja odnośnie rozwoju ramówki D N A Rynków, bo w poniedziałki jak zawsze będziecie mieli D N A Rynków, a w środę odpowiedzi na pytania widzów, o które ostatnio sporo widzów się dopominało. A więc zbieramy pytania w komentarzach od poniedziałku do środy, a w środę odpowiedzi na te najciekawsze pytania i te najbardziej interesujące i dotyczące giełd i gospodarek, a dla tych nie lubiących oglądać i słuchać będzie coś do czytania. Również w piątek artykuł Gospodarski Weekend, czyli gospodarskim okiem na giełdy i gospodarki. I o tym wszystkim dokładnie zobaczycie i przeczytacie w D N A rynków kropka com. A teraz spójrzmy już na to, jak będzie się zachowywał ten tydzień gospodarski i jakie wydarzenia gospodarcze będą najważniejsze. W poniedziałek specjalnie za dużo się nie dzieje. Przede wszystkim niemieckie zamówienia w przemyśle, które urosną o blisko jeden procent. No i w sumie ta informacja o tym wzroście nie będzie miała większego znaczenia. No bo przecież wiadomo, że niemiecka gospodarka na razie radzi sobie sukcesywnie coraz gorzej, co widzieliśmy po ostatnich odczytach I F O. Innymi słowy, niemieckie zamówienia w przemyśle bez większego znaczenia. Gdyby tu był solidny spadek, to inwestorzy by się solidnie przejęli, no ale takiego scenariusza nie ma co się obawiać. Idźmy dalej, zatem do wtorku, a we wtorek przede wszystkim Dzień Kobiet. Google Analytics podpowiada, że D N A Rynków ogląda w osiemdziesięciu procentach męska populacja, więc panowie, przypominajka, że we wtorek warto go postawić na rozwój P K B i wzrost konsumpcji, czyli przede wszystkim kwiaty. Na pewno sporo kwiatów będą wtedy eksportowały Chiny, no bo będziemy mieli chiński bilans handlowy i tu mogą być niezłe kwiatki. Bo ostatnio co miesiąc zostawało w chińskiej gospodarce sześćdziesiąt trzy miliardy dolarów miesięcznie po każdym handlu. No i teraz to była przewaga eksportu nad importem. Nadal ma zostać blisko sześćdziesiąt miliardów nadwyżki handlowej, ale i eksport, i import mają spadać. Najważniejsze dla inwestorów oczywiście będzie to, ile pieniędzy zostaje, ale im niżej eksport i im niżej import, tym większe obawy o chińskie spowolnienie. I również we wtorek też będzie spowalniać niemiecka produkcja, która ma się skurczyć o blisko dwa procent. Wszystko poniżej dwóch procent niestety będzie informacją złą, choć inwestorzy mogą ją potraktować jako doskonałą zapowiedź tego, żeby Europejski Bank Centralny już w czwartek ruszył z programem stymulacji, a więc we wtorek im gorzej dla Niemiec, tym lepiej dla rynków. No i to będzie chyba najważniejsza informacja na środę, kiedy inwestorzy będą trawili i przygotowywali się w blokach startowych do czwartku, gdzie to czwartek będzie dniem Mario Draghiego. Europejski Bank Centralny, jego stopy i stymulacja to najważniejsze tematy dokładnie na czwartek. I choć niektórzy mówią, że Europejski Bank Centralny może w końcu coś zrobić, to inni twierdzą, że tak na dobrą sprawę to, co widzimy na tym obrazku, a więc Mario Draghi na smoku, jest równie prawdopodobne jak to, że Europejski Bank Centralny faktycznie pobudzi europejski wzrost. Na razie większość rynku skłania się ku temu, że rzeczywiście pomoc Europejskiego Banku Centralnego może być chwilowa, tymczasowa, ale niestety nie rozwiąże długoterminowych problemów całej strefy euro. Czego możemy się spodziewać w czwartek od Europejskiego Banku Centralnego i od Super Mario? No przede wszystkim obniżki stopy depozytowej, czyli z obecnego minus zero przecinek trzy zjazd pewnie na minus zero przecinek cztery. Tylko że to na dobrą sprawę nie sprawi, że ktokolwiek będzie chętniej pożyczał albo chętniej wydawał. Zatem jeszcze Europejski Bank Centralny może dodrukować, dodrukować więcej niż sześćdziesiąt miliardów euro miesięcznie. To oczywiście bardziej symboliczna zmiana niż taka, która faktycznie mogłaby coś zrobić, no bo już od roku sześćdziesiąt miliardów euro miesięcznie się drukuje i, i nic z tego na dobrą sprawę nie wyszło. Zatem ostatnia deska ratunku, na którą liczy większość rynku, to to, że zostanie rozszerzony program zakupów o różnego rodzaju obligacje korporacyjne poza obligacjami rządowymi. No i to w tej chwili jest największą zagadką, największą niewiadomą i największą nadzieją na interwencję Europejskiego Banku Centralnego właśnie w ten konkretny czwartek dziesiątego marca. W piątek z kolei również będzie decyzja o stopach procentowych, ale już nie w Europie, ale w Polsce. Tutaj decyzja Rady Polityki Pieniężnej, która nie może być inna w tej chwili jak pozostawienie stóp procentowych, choć tu bardzo dużo będzie zależało od tego, co zrobi w czwartek Europejski Bank Centralny. Gdyby zdecydował się na naprawdę jakąś niesamowitą interwencję, to i Rada Polityki Pieniężnej będzie miała okazję do interwencji już dzień później. Warto o tym pamiętać, bo to wyjątkowy piątek, kiedy spotyka się Rada Polityki Pieniężnej. Zazwyczaj te posiedzenia zaczynają się we wtorek i kończą w środę. Tym razem wyjątkowo właśnie w piątek. I również w piątek Chiny i dane z chińskiej gospodarki o sprzedaży i produkcji. Sprzedaż z pewnością inwestorów za bardzo nie zainteresuje, bo to rośnie sukcesywnie o dziesięć do dwunastu procent każdego miesiąca, ale już produkcja będzie zdecydowanie istotniejszym czynnikiem, bo jak widzicie w dwa tysiące dwunastym, trzynastym, czternastym i piętnastym za każdym razem ta produkcja była niżej, co niestety oznaczało spowolnienie chińskiej gospodarki. Teraz nie powinno być inaczej. Na razie chińska produkcja stałym trendem, stale w dół. Na szczęście, jeżeli będzie cokolwiek w okolicach sześciu procent, to inwestorzy powiedzą spowolnienie tak, ale nie aż tak straszne, jak moglibyśmy się spodziewać. Innymi słowy, faktycznie chińskie dane ważne, ale jeżeli nie będą fatalne, nie będą specjalnie przełomowe. Najważniejsze i te przełomowe informacje to oczywiście w tym tygodniu decyzja Europejskiego Banku Centralnego, już w czwartek chiński handel i decyzja Rady Polityki Pieniężnej, która będzie wpływała na sytuację w Polsce. O tych wszystkich informacjach z pewnością usłyszycie w kolejnym odcinku D N A Rynków, który dokładnie za tydzień w poniedziałek o godzinie dziewiątej. I na ten odcinek już teraz Was serdecznie zapraszam oraz do zadawania pytań w komentarzach, a odpowiedzi na te pytania już w środę, a w piątek artykuł Gospodarski Weekend. Nie przegapcie, zainwestujcie i zarabiajcie. Do zobaczenia, do zarobienia.